Rio de Janeiro to drugie największe miasto Brazylii. Leży na wybrzeżu Atlantyku i ma około 7 milionów mieszkańców. Z góry najlepiej widać, jak Rio jest zbudowane. Plaże, góry, zatoki i dzielnice wciśnięte między skały. Miasto słynie z pomnika Chrystusa Zbawiciela, głowy cukru, samby i jednej z najsłynniejszych plaż na świecie – Copacabany. To mieszanka natury i wielkiej metropolii, a z powietrza widać to naprawdę wyraźnie. Jeśli lubicie takie podróże, odkrywanie smaków razem ze mną, zostawcie serducho, komentarz i suba. Dzięki temu wiem, że warto jechać dalej i pokazywać Wam więcej świata. Po locie helikopterem jedziemy do Santa Teresy. Tam spotykamy się z Ewą, Polką, która od lat mieszka w Rio. Umówiliśmy się z nią na kolację w lokalnej restauracji. Restauracja nazywa się Aprazível. Robią tu nowoczesną kuchnię brazylijską opartą na lokalnych produktach. Zaczynamy od brazylijskiego guacamole, zrobionego z owoców acai. To bardziej wygląda jak mus.
Tak, dlatego że jest robiony nie jest oczywiście robiony z awokado, tak jak w Meksyku, tylko jest robiony z jagód palmy, która się nazywa właśnie acai. Są też różne inne odmiany tej podobnej palmy, z których też podobne jagody się otrzymuje, natomiast to jest konkretnie palma acai. Z niej się wyrabia na przykład lody, tak, takie sorbety, z niej można robić soki, bardzo dobre. Zazwyczaj z dodatkiem cukru, ewentualnie innych owoców, tak, żeby miały lepszy smak, dlatego że same owoce są kwaśne, nie są słodkie. No ale tutaj akurat jest zrobione takie guacamole, czyli taki sos, który jest podawany z tapioką. Tapioka to właśnie w postaci takich placków smażonych bez oleju na patelni.
Które są bez smaku.
Taka bez smaku, natomiast jest bardzo popularna tutaj, często można spotkać street food, właśnie taki tapioka z różnymi nadzieniami. Ona świetnie właśnie, dlatego że nie ma takiego jakiegoś specjalnego wyrazistego smaku, to bardzo dobrze smakuje ze wszystkim praktycznie.
No to próbujemy. Ale trochę rzeczywiście smakuje delikatnie jak awokado.
Myślę, że dlatego, że jest w tym koriander, czyli kolendra, tak?
Może z kolendrą. Mhm.
Kolendra?
Ale nie jest kwaśne jak sok z acai.
Nie.
Sam chips z tapioki jest twardy, bez smaku. Zobaczymy, jak smakuje brazylijskie ceviche i czy mocno różni się od tego peruwiańskiego.
Mamy ceviche. Ceviche jest oczywiście inspirowane kuchnią peruwiańską, natomiast tutaj mamy tak bardzo po brazylijsku. Mamy kawałki ryby z czerwoną cebulą. To jest w specjalnym sosie tucupi. To jest sos, który pochodzi z północnego wschodu Brazylii, z północy Brazylii. No i podobno mamy też posypane ziołami amazońskimi. Są chipsy z plantanów, tak, czyli z zielonych bananów. I takie mamy czerwone kawałeczki, nie wiem, czy tu widać u Huberta, to takie czerwone kawałeczki to jest owoc nerkowca.
Tak? Mhm.
Czyli tak jak mamy orzechy nerkowca, takie Półkolu, które są popularne u nas. To jest właśnie owoc, na których te orzechy rosną.
I jest bardzo soczysty w środku. Tak aż się taki sok leje z niego.
Tak.
Słodki bardzo.
Tak, jest bardzo soczysty. Jest używany bardzo często właśnie na soki, ale też właśnie w potrawach. Często jak się robi z niego właśnie curry brazylijskie, tak zwane curry z caju.
Ale na pewno te ceviche bardzo mocno się różnią niż te z Peru. Sama ryba jest bardziej twardsza niż w Peru, bo w Peru ten sok z limonki bardziej go
Aha.
jakby gotuje i same ceviche są bardziej delikatne, te już są bardziej twarde. A na koniec dostajemy to, na co najbardziej czekałem, pieczone serce palmy.
To długie coś to jest palmito, czyli serce palmy, palmy pupunia konkretnie, bo mamy kilka palm, które są jadalne. Palmę się ścina, przepoławia, tak, i ona jest grillowana, więc ta palma jest grillowana. Możemy ją polać domowym pesto. Tutaj serwują właśnie z domowym pesto, bardzo dobre w smaku. Niektórzy mówią, że trochę jak smakuje jak szparagi, ale Hubert to wam opowie, jak to smakuje, co mu to przypomina, czy coś to przypomina.
Rzeczywiście strukturę ma trochę jak szparagi, nawet jak się trochę tak rozciąga, włóknista.
Taka włóknista, tak, w środku.
Rzeczywiście jest trochę podobna do szparagów, chrupiąca, miękka w środku.
Ona jest tutaj bardzo popularna, natomiast ponieważ została bardzo mocno przetrzebiona w lesie, bo rośnie tutaj naturalnie, tak, w lesie deszczowym, tak, bo tutaj mamy w Rio i w okolicach Rio mamy lasy deszczowe. Natomiast została bardzo mocno przetrzebiona, więc w tej chwili jest zakaz ścinania tej palmy, dlatego że ona musi rosnąć 30 lat, żeby w ogóle, żeby była jadalna. I oczywiście ścina się całą palmę, żeby tylko zjeść część, jej małą część. Te, które są w restauracjach, pochodzą z upraw.
Następnego dnia umawiamy się z Ewą na street food, bo to najlepszy sposób, żeby poznać lokalną kuchnię. Ewa zajmuje się tutaj turystyką, prawda?
Tak, jestem lokalnym przewodnikiem w Rio de Janeiro, prowadzę po stanie Rio de Janeiro i oczywiście po mieście. Jestem z wykształcenia latynoamerykanistą i antropologiem kultury, także uwielbiam podróże i tak się stało, że wylądowałam w Brazylii zupełnie przypadkowo w Rio de Janeiro, więc tutaj mieszkam od około 6 lat, z przerwami, ale mniej więcej od 6 lat. Także zadomowiłam się tutaj, no i zaczęłam od 2 lat oprowadzać wycieczki, także zapraszam wszystkich bardzo na zwiedzanie Rio de Janeiro ze mną. Jest naprawdę super. Zwiedzamy oczywiście klasyki jak Corcovado i Głowę Cukru, natomiast oczywiście zwiedzamy też bardzo fajne zakamarki, których nie wyczytacie w przewodnikach, nie usłyszycie od nich od blogerów, także zapraszam bardzo serdecznie ze mną Rio de Janeiro oczami lokalsa.
Dojechaliśmy na miejsce na Feira da Glória, gdzie lokalni spotykają się tu, aby wspólnie spędzić czas.
Słuchajcie, pierwsza wjedzie bułka z sercami kurzymi. W środku prażona cebulka. Tutaj pani zrobiła mi drinka z rumem i właśnie z tym owocem, a jest to owoc nerkowca. Do tego mleko skondensowane jest bardzo mocny. Jesteśmy tutaj u pana, który robi rzemieślnicze alkohole. Są to likiery słodkie z mlekiem kondensowanym.
Ale opowiesz mi coś bardziej o tych?
Tak, to są generalnie likiery, tak, więc one są z różnymi owocami. Mamy owoce z hibiskusa, mamy z bananów, z papryką, tak. Tu jest z kolei z mandarynką.
Z papryką. A ten, który wypiłem z
To jest likier di jambu. Jambu to jest też owoc, natomiast on daje właśnie efekt takiego cierpnięcia języka, tak, znieczulenia, no.
znieczulenia takiego właśnie. Przed chwilą właśnie widzieliście, jak wypiłem ten likier. Oczywiście ma taki bardzo efekt znieczulający całą buzię, jak pieprz syczuański.
To jest danie typowe z północnego wschodu Brazylii, ze stanu Bahia. Pod spodem mamy pieróg z ciasta kukurydzianego zazwyczaj albo fasolowego, różnie. Więc to jest taki, powiedzmy, takiej wielkości pieróg, zasmażany na głębokim tłuszczu. Przekraja się go w pół i właśnie wypełnia takim sosem z krewetek najczęściej. To jest sos z krewetek i rozmaitych warzyw. A tu obok to biało-czerwony to jest taki molho à campanha, czyli sos z krojonych pomidorów i cebuli.
To jest taki ciągnący trochę jak taki glut.
Sam pieróg jest dosyć suchy, ale właśnie ten sos nadaje mu tekstury i smaku.
Nie jest to moje ulubione danie do tej pory, które zjedliśmy. Może dlatego, że ta konsystencja taka jak przy soku z aloesu, który się tak ciągnie, nie jest moją taką ulubioną formą.
Acarajé może mieć różne formy, więc to akurat tutaj mamy taki duży pieróg. Czasami też jest tak, że są takie malutkie pierożki, tak, z sosem. One też powiedzmy troszkę inaczej smakują, jak masz to w małej ilości.
Esse aqui é abóbora com carne seca. Aqui é a nossa pimenta, ela queima bastante.
Pikante.
Muito. E o limãozinho, que quando você for dar uma mordida, você pode dar uma espremidinha, fica gostoso.
To jest ta kulka z czarnej fasoli. Smakuje taki fajny krokiet hiszpański. Boję się trochę. I ostra papryka, sos z ostrej papryki. Wow. Bardzo pikantne.
Pikantne bardzo?
Bardzo. No na to trzeba uważać. Specjalnie to zrobiłaś. Z konsystencją smakuje mi bardziej z dyni, ale jeśli chodzi o smak, to raczej z czarnej fasoli. Wygrywa.
Ewa dała mi namiar do Bruna, lokalnego przewodnika. Umówiłem się z nim na oprowadzenie po faweli Vidigal, jednej z najbardziej znanych w Rio.
Zaczynamy w faweli w Rio de Janeiro, w Fadiao.
Vidigal.
Vidigal. Vidigal. Jest to fawela, która już jest spacyfikowana, a ze mną jest Bruno.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w takim małym sklepiku, gdzie panowie sprzedają, siedzą, piją alkohol. Poczęstowali nas batida de maracuja, czyli napój alkoholowy z marakują, con ron o wodka.
Com vodka ou cachaça? Cachaça.
Kasias, czyli to jest z kasiasy, zrobione z kasiasy, jest bardzo mocny i bardzo słodki.
Cachaça. Cachaça.
Akurat idealny taki przełamanie lodów i tego strachu takiego przed chodzeniem po faweli.
Weszliśmy na taras widokowy, gdzie widać fawelę z góry, a na dachu jest bar, gdzie chłopak zrobił mi szaszłyka opalonego palnikiem. Cały czas do mnie mówił, ale niewiele z tego zrozumiałem. Zgłodniliśmy z Bruno i wpadliśmy do knajpy, która jest na wzgórzu faweli.
W życiu bym się nie spodziewał, że na faweli znajdziemy takie sympatyczne miejsce, knajpa, gdzie podają takie rzeczy jak mąka z tapioki, do tego boczek. No i tutaj mamy feijoada, czyli taki gulasz z żeberek, kiełbasy oraz z czarnej fasoli. Mam tu żeberko, które już widać, że rozpłynie się w ustach. Do tego jarmuż, ale inny niż który mamy w Europie, a w smaku jest bardziej delikatny i nie aż tak twardy jak ten nasz europejski jarmuż. Tutaj mamy mąkę z tapioki, która wygląda jak bułka tarta i tak też smakuje, jakby była z dodatkiem masła. Do tego pomarańcz, no i oczywiście boczek. Boczek chrupiący, tłusty. To jest naprawdę bardzo fajne danie.
Na zakończenie idziemy do Churrascarii. To brazylijska restauracja mięsna, gdzie kelnerzy chodzą ze szpadami i kroją mięso prosto na talerz. Jesz ile chcesz, a rodzajów mięsa jest tyle, że trudno wszystkiego spróbować. To jeden z klasyków brazylijskiej kuchni i obowiązkowy punkt, jeśli chcesz zrozumieć, jak Brazylijczycy jedzą mięso.
Jesteśmy w Churrascaria Palace. Jest to restauracja, która serwuje mięsiwo i nie tylko.
Ta restauracja powstała już bardzo, bardzo dawno temu, ma ponad 70 lat. Mamy tu naprawdę wyśmienite, bardzo dobre jedzenie, bardzo dobry bufet, no i przy okazji właśnie wyśmienite naprawdę mnóstwo, mnóstwo mięsa do wyboru tradycyjnego brazylijskiego grilla.
I tutaj będą nam przynosić te wszystkie mięsa, które są na szpadach, prawda? Czy będą oddzielnie też jakby, przepiórka na pewno nie będzie na szpadzie.
Tak. Myślę, że też.
Też?
Tak.
Czyli na szpadach jest kilka pewnie przepiórek. No.
Przynoszą mięso na szpadzie, kroją, okrajają kawałek, takimi szczypcami bierze się kawałek na talerz, no i jemy.
Polędwica z tłuszczykiem. Zobaczcie, jak ona w ogóle jest zrobiona.
Jedna z popularniejszych tutaj części picanha.
Jejku, jak to jest dobre. Ten tłuszczyk jest tak przepyszny. W ogóle ten cały grill, ten smak tego mięsa. No nie dziwię się, że Argentyna i Brazylia mają tak dobre mięsa. To jest coś przepysznego. Nigdzie w Europie takiego dobrego grilla nie jadłem, Ewa. Naprawdę. Nie wiem, jak oni to robią. Czy oni to wszystko jakoś marynują wcześniej, czy wrzucają takie sauté.
Tak, oni, znaczy niektóre marynują, niektóre mają specjalne techniki, mają specjalną sól, tak, do grillowania i rozmaitymi sosami i olejami polewają przed grillowaniem.
Nie wiem, to jest po prostu genialne. I struś bardzo dobrze wypieczony. Ja. Jaki mięciutki. Nie, naprawdę muszą mieć jakąś sekretną przyprawę do tego, żeby to wszystko zamarynować i w odpowiednim czasie ugrillować, żeby to nie było przyciągnięte mięso, bo to jest naprawdę sztuka zrobić tak naprawdę genialne mięso.
Rio de Janeiro, miasto kontrastów, od widoków jak z pocztówki, przez surową rzeczywistość faweli, po jedne z najlepszych miejsc, jakie tu zjesz. Miejsce pełne energii, dynamiki i skrajności, które trudno zapomnieć, niezależnie od tego, jak je odbierasz.